Pokój i dobro, kochani. Dziś jest środa, 3 września. W liturgii obchodzimy wspomnienie świętego Grzegorza Wielkiego, papieża i doktora Kościoła, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. W dzisiejszej Ewangelii, kochani, Jezus staje przed nami jako ten, który jest lekarzem ciał i dusz ludzkich. Człowiek to ciało i dusza. Powinniśmy dbać o jedno i o drugie. Pan Jezus dał nam nasze ciało i naszą duszę jako dar. I dlatego ta równowaga, dbałość o to, co fizyczne i o to, co duchowe, powinna w nas być. Jezus dzisiaj staje przed nami jako uzdrowiciel, jako lekarz. Ale leczenie ciała ludzkiego nie jest priorytetem, dlatego że wie o tym, że do ciała jesteśmy przywiązani gdzieś około 70 lat na tej ziemi, natomiast jeśli chodzi o naszą duszę, to ona żyje wiecznie i powinniśmy inwestować wszystkie nasze wysiłki ku temu, aby nie stracić, żeby nie skupić się zbytnio na tym, co ziemskie, na tym, co fizyczne, tracąc to wszystko, co jest duchowe. I w dzisiejszej Ewangelii najpierw Jezus uzdrawia teściową Szymona Piotra, którą trawi wysoka gorączka, a później, kiedy wieść o nim rozchodzi się po okolicy, to już wieczorem u stóp Pana Jezusa jest mnóstwo różnych chorych z różnymi chorobami. Dla Jezusa żadna choroba nie jest żadnym problemem, ale również przyprowadzają ludzi, którzy są duchowo chorzy, ludzi opętani przez złe duchy. Jezus zajmuje się leczeniem i duszy, i ciała. I również Jezus chce nas nauczyć, abyśmy nie tylko pracowali, nie tylko poświęcali się dla innych, ale żebyśmy również potrafili mieć takie wytchnienie duchowe, bo w zdrowym ciele również zdrowy duch. I dzisiejsza Ewangelia mówi o tym, że Jezus udaje się na miejsce pustynne. Zamierza odpocząć, ale przede wszystkim też poświęcić swój czas na uwielbienie Boga Ojca. Chciałbym, kochani, teraz zaprosić Was na krótki spływ kajakowy, gdzie wybrałem się wraz z moimi przyjaciółmi i podczas płynięcia kajakiem miałem takie refleksje, które dobrze korespondują właśnie z dzisiejszą Ewangelią o tej równowadze. Mam nadzieję, że mój strój nie rozproszy Was zbytnio, że skupicie się na tej treści, którą ufam, że Pan Bóg chce Wam przekazać właśnie przez to rozważanie. Zapraszam serdecznie. Pokój dobro, kochani. Jestem teraz na Pilicy i płynę sobie wraz z moimi przyjaciółmi. Jest piękna pogoda i przypomina mi się Psalm 23, kiedy Pan mówi: prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć, orzeźwia moją duszę. I tak sobie myślę, że kiedy na jakimś takim pojeździe, że tak powiem wodnym, takim jak kajak albo łódka, człowiek przekręci się w jedną stronę czy w drugą stronę, to po prostu przegnie. I ważne jest, żeby mieć taką stabilizację. Jeżeli na przykład ktoś za dużo pracuje, to jest pracoholikiem, albo za mało pracuje, no to na przykład jest jakimś takim leniem. Jeżeli ktoś za bardzo dba o swój wygląd, no to pewnie jakimś narcyzem, a być może jeżeli ktoś Na przykład za mało, to moja mama nazywała, nie wiem, czy używacie takiego słowa flejtuch, <laughs> takie po prostu słowo, że ktoś nie dba o swój wygląd. I myślę, że musi być w życiu duchowym również taka stabilizacja, żebyśmy, tak jak święty Benedykt napisał taką regułę umiaru, żeby była równowaga pomiędzy modlitwą i pracą, żeby nikt nie przeginał, jeśli chodzi o pracę, bo wtedy będzie jakimś takim działaczem, takim robotnikiem i również żeby nie przeginał, jeśli chodzi o modlitwę, kosztem na przykład higieny albo różnych obowiązków. Dlatego również w życiu duchowym jest takie hasło łacińskie in medio virtus, czyli pośrodku jest cnota, czyli to, co istotne, to, co ważne, jest po prostu bez przegięcia ani w jedną stronę, ani w drugą, jest pośrodku. I tak sobie skojarzyłem, kiedy tak płynę sobie tym kajaczkiem, żeby nie przegiąć w jedną, drugą stronę, bo może dojść do kraksy. I w życiu duchowym również. A więc, kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i na zakończenie przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.